Nauka literek z Żużu.
Alarm! Alarm! Słyszycie to? Kłócą się. Moje literki się kłócą. A właściwie to A się awanturuje. <laughs> To A wygląda jak trójkąt, którego dolny bok został przeniesiony trochę wyżej. O, <laughs> o tak! Dokładnie tak wygląda A. A, które twierdzi, że jest absolutnie najważniejsze, <laughs> bo jest w alfabecie pierwsze. Mówi, o tak. Posłuchajcie. <coughs> Aparat, arbuz, aligator, ananas, apaszka, adorator. Te wyrazy są na A. <laughs> A w nich pierwsze skrzypce gra. Ananas, apaszka, adorator, aparat, arbuz, aligator. Te wyrazy są na A. A w alfabecie władzę ma. Jak to pozostałe literki usłyszały, to się tak zdenerwowały, że ach, <laughs> moja literkowa kulka aż podskakiwała w rytm ich krzyków. Ale wiecie co? Nagle się uspokoiła, bo literki szybko sprowadziły A na ziemię, mówiąc, że na przykład arbuz bez litery R, B, U i Z to same A. <laughs> A więc każda litera w alfabecie jest równie ważna co litera A. Pamiętajcie o tym. <laughs> Pa, pa! <laughs> Tak się cieszę, moja kuleczko, że jesteś już spokojna. Moja ty kochana. Mua, mua. <laughs>